Witam serdecznie, BigBasse z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać oczywiście moją postać na serwerze teoden.eu. Jest to moja główna postać, taką postacią będę się właśnie tutaj przemieszczał po Gino, po różnych ekspowiskach itd., itd. Czekam na Lidię, bo Lidia powinna zalogować za chwileczkę szamaneczkę. Będzie grała pod nazwą She. Tak więc no, Lidię będzie można spotkać pod takim nickiem, będzie to szamanka Smok. Będziecie mogli nas spotkać także na TS-ie, tsmaster.pl, na kanale publicznym bodajże. Jeżeli ktoś tam oczywiście będzie chciał, to zapraszam na tsmaster.pl. Puknijcie, czy tam, nie wiem, napiszcie na PW, to przejdziemy do Was na kanał i wspólnie sobie tam, nie wiem, porozmawiamy czy coś. Co w planach? No filmiki na pewno z jakichś tam ulepszeń, z różnych wypadów na bossy, na ripa i tak dalej, i tak dalej. Później nagram wam filmik przy wymianie kryształów na różne perły. Nie wiem, jakieś tutaj opowiem wam może pokrótce, jakie dostaje się nagrody z biologa, jakie są tutaj misje i tak dalej, i tak dalej. 75 to jest w sumie kwestia około półtorej godziny, 2 godzin wbijania. Tak więc no, może troszeczkę szybciej. Tak więc zapraszam, teoden.eu, zapraszam na mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście komentujcie, BigBasse Show TV w grze jako ashiver, teoden.eu, zapraszam, super serwer, prywatny serwer metin2. Tak więc zapraszam, trzymajcie się ciepło, cześć! Ha, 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 no to co, lecimy z Metkiem Śmierci.
On ma fajny głos, podoba mi się jego głos.
No, tak więc Lidia słucha Bednarka.
Nie słyszę, moment. Jeszcze raz, bo nie słyszałam.
Mówię, że słuchasz Bednarka.
No słucham, mu się podoba jego głos. Fajnie śpiewa.
Pij dalej.
Łahaha.
No i tak to wszystko tutaj wygląda. Bierzemy sobie tutaj Metka Śmierci. Bijemy, bijemy. Cały czas się nam PD usuwa, bo mamy uruchomiony pierścień zapomnienia. Tak więc jest ok. No i tak jak mówiłem wcześniej, zrobiłem matowe lody w dalszym ciągu. Mam ich 43 sztuki na tą chwilę.
Małe lagi, ale to spowodowane tym, że mam odpalonego Skype'a i TeamSpeaka. Nie słuchaj bednarka.
Ja już mam łzy w oczach, nie?
Proszę cię.
No.
Jest godzina 2 w nocy, a Lidia słucha bednarka. Ciao. <laughs> Nie no, pozdrawiam wszystkich z teoden.eu. 43 w dalszym ciągu, nic nie dropi z matowych. Po prostu szok.
Fajna nuta. Podoba mi się bardzo.
O, dropnął jeden matowiec. Póki co.
Think about tomorrow.
Tak więc no, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dropienie matowych. O, fajny, dość ciekawy drop. Przepustki, które będą potrzebne nam do wejścia tam na nowe mapki. Także małże, które będziemy otwierać, ale to w kolejnym filmiku. Na razie sobie zbieram minut 12. Zobaczymy, co ciekawego poleci. Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia.
Aż chyba zlajkuję.
Co zrobisz?
Lajka puszczę.
Dobrze. Tak więc no, słyszeliście Lidię, ona będzie ze mną tutaj się produkowała w grze od jutra.
Asi.
Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawiam, BigBasse, cześć.